Dzień dobry Państwu, witam wszystkich. Otwieram sesję nadzwyczajną Rady Miasta Świdwin zwołaną na wniosek pana burmistrza w celu podjęcia uchwały w sprawie zmian budżetu miasta na 2022 rok. Serdecznie witam pana burmistrza, panią burmistrz, pana sekretarza, panią skarbnik oraz państwa radnych, a także mieszkańców, którzy nas dzisiaj oglądają. W porządku sesji mamy punktów 4. Otwarcie sesji, stwierdzenie kworum, podjęcie uchwał oraz zamknięcie sesji. Proszę Państwa, w pierwszej kolejności Państwa radnych poproszę o uruchomienie urządzeń do głosowania w celu sprawdzenia kworum. Przypominam, że ten niebieski Guziczek. Aż się pokaże informacja. Zalogowano. Dobrze. Szanowni Państwo, obecnych mamy 11 radnych, wobec tego mamy kworum. Możemy przystąpić do dalszych czynności. W takim razie przechodzimy płynnie do punktu trzeciego, to jest podjęcie uchwał i bardzo proszę panią skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Uchwała nr 48 /311/22 Rady Miasta Świdwin z dnia 16 maja 2022 roku w sprawie zmian budżetu miasta na 2022 rok. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Dokonuje się zmian dochodów budżetu miasta zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf drugi. Dokonuje się zmian wydatków budżetu miasta zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf trzeci. Zmiany w zakresie zadań inwestycyjnych przedstawia załącznik nr 3. Paragraf czwarty. Po dokonanych zmianach budżet zamyka się. Po stronie dochodów kwotą 90 964 174 zł i 70 groszy. Po stronie wydatków kwotą 93 837 135 zł i 24 grosze. Wynik budżetu nie ulega zmianie i stanowi deficyt w kwocie 2 872 960 zł i 54 grosze. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Zachodniopomorskiego. Zmiana dotyczy wprowadzenia środków na realizację projektu Dostępna Szkoła. Ogólnie otrzymaliśmy kwotę 1 341 500 na realizację tego projektu. W tym roku będzie zrealizowany będzie ten projekt na kwotę 804 900 zł i będzie to realizowany w szkole podstawowej numer 2 i numer 3. Będzie to polegało na dostosowaniu szkoły dla osób niepełnosprawnych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo pani skarbnik. Czy państwo radni mają pytania do tego projektu? Nie stwierdzam. Zatem proszę państwa, przechodzimy do głosowania. Kto z państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały, proszę nacisnąć przycisk i podnieść rękę. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał?
Za podjęciem uchwały głosowało 10 radnych, przeciw 0, głosów wstrzymujących się 1. Stwierdzam, że niniejsza uchwała została podjęta większością głosów. Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy porządek obrad dzisiejszej sesji, także zamykam posiedzenie. Dziękuję Państwu za udział.